Chcesz wygrać tego Famasa? Zasady są proste. Zostaw suba, łapkę w górę, koniecznie obejrzyj film do końca oraz komentarz z skróconym trade linkiem. Z okazji fantastycznych wyników w ostatnim odcinku rozdam dziś trzy itemy. Pierwsza osoba wygrywa S G. Druga osoba wygrywa tańszego skina. Trzecia osoba wygrywa skrzynkę. A teraz czas na główną część odcinka. Pierwszy smoke jest na mida. Celujemy trochę ponad komin. Jak widać, wchodzi idealnie, co pomoże nam przejść spokojnie przez mida. Drugi smoke jest na trumnę. Musimy wycelować tak, by nasz celownik stykał się z tymi słupkami. Smoke wchodzi idealnie, zasłaniając trumnę oraz obszar za trumną. Dzięki czemu snajper nas nie zdejmie przy przejmowaniu sajtu. Trzeci smoke jest na City. Jak widać, musimy nakierować celownik w te miejsce co mój. I teraz równo do góry, aż będziemy pomiędzy linami i rzucamy. Smoke na City wchodzi również idealnie, dzięki czemu nikt od City nas nie zdejmie przy przejmowaniu sajtu. Czwarty smoke jest bardzo przydatny, szczególnie przy przejmowaniu bombsite'u A. Celujemy jak ja na filmiku. Smoke siada na przyczepę i zasłania nas tak, że nikt nas nie może zobaczyć z antyterrorystów. Przez co możemy skutecznie przejść na dół i pozabijać przeciwników. Piąty smoke jest na moto lub jak kto woli longa. Smoka rzucamy jak ja na doniczkę. Smoke wchodzi co do centymetra, przez co jak widać nie ma żadnej szpary ani dziury. Dzięki czemu możemy wyjść z apartów lub shorta bez problemu, że ktoś nas od longa zabije.